Siemanko, siemanko, to ja wasz ulubiony wampir, a wy jesteście na moim kanale Recash Economy Games, na którym was uczę, w jaki sposób zarabiać na grach opartych o technologię blockchain, N F T i kryptowaluty. Więc jeżeli jesteście tym, e, zainteresowani tym tematem, chcielibyście te, po prostu grać i zarabiać i jesteście po raz pierwszy na tym kanale, to tutaj właśnie z tej strony jest taki znaczek subskrybuj. Warto zasubskrybować, warto wcisnąć ten dzwonek, żeby pojawiały wam się informacje o kolejnych moich filmach, które tutaj wrzucę na kanale. I zachęcam do oglądania od deski do deski i pozostawiania gdzieś tam dłużej na tym kanale, bo tak działa ten a tutaj YouTube, że im dłużej siedzicie na moim kanale, tym te filmy są gdzieś tam dalej e, udostępniane. Jeżeli chodzi o dzisiejsze N F T Newsy, to informacji e, odnośnie e, o zwycięzcach konkursu nie będzie. Jak słyszycie, jeszcze jestem trochę zachrypnięty. Dzisiaj miałem lekarza, dzisiaj miałem też badania na COVID. Na szczęście są negatywne, natomiast jeszcze powiem szczerze, troszeczkę e, średnio się czuję i trochę gardło jeszcze za, założone, także to zostały mi przepisane jakieś tam a, tabletki. Na szczęście na, na tyle one w miarę pomagają, że chyba tego filmu nie będę musiał na trzy czy cztery raty nagrywać, tak jak e, poprzednie e, od czwartku. E, no i tutaj, e, jeżeli chodzi o N F T Newsy, na pewno porozmawiamy sobie, co się działo u nas e, w kryptoekipie e, przez miniony weekend, e, jak tam e, leci, lecą nasze tokeny, jak to wszystko wygląda. Tradycyjnie wasze ulubione wykresy. Zobaczymy sobie, jak będzie wyglądał cały tydzień na Waxie. No i spojrzymy na takie gry jak Genopets, Thetan Arena i TryHards, ponieważ w tych grach w dniu dzisiejszym najwięcej się dzieje. Także nie odwlekając, lecimy z tym koksem. I już jak widzicie, jesteśmy na stronie a, Kryptoekipy i możecie zobaczyć Kryptoekipa on Tour. Serdecznie Was zapraszam, dziesiątego grudnia, Pałac Kultury i Nauki, godzina osiemnasta, AdShares, konferencja, także Kryptoekipa tam będzie. Jeżeli Wam się ostatnia podobała konferencja i spotkanie z nami, to serdecznie zapraszamy te osoby oraz kolejne a, nowe z, z Warszawy, okolic, a może ktoś sobie tak weekend zaplanuje, że tutaj do nas wpadnie się przywitać, zbić pionę. Zapraszam na w zasadzie przesłuchanie wywiadu z, Ma- z Maciejem. No i tutaj macie informację właśnie, jak ta konferencja w Spocie, jak to wszystko wyglądało. Jakieś tam zdjęcia, jakieś wideo, które było robione na Kompariku, także serdecznie zapraszam. I tutaj, jeżeli chodzi o moją stronę, to wielkie dzięki za tą liczbę subskrybentów, już wkrótce będziemy mieli półtora tysiąca. Natomiast to, co parę osób się ostatnio pytało i gdzieś tam naciskało, ja kompletnie na to nie miałem pomysłu, jest przycisk wesprzyj i jak klikniecie na niego, to jest film, który tłumaczy, jak, jak tutaj myślałem, żeby tutaj te poziomy, te progi po, poustawiać, także dużo więcej się o tym dowiecie. No i dla, dla moich stałych fanów, jeżeli po prostu chcecie poza tam e, oglądaniem jakoś w jakiś sposób wesprzeć, to pamiętajcie, że jest ten przycisk. Zawsze przy premierach e, też można wrzucić tego dolara, no i też macie u dołu mm, listę portfeli, na które po prostu można e, coś tam wysłać, e, takiego tak, tak zwanego piątaka dla cwaniaka, e, tipa kryptowalutowego. A my już lecimy do naszych e, tutaj tokenów. No i patrzymy, co się działo w ciągu dwudziestu czterech godzin. Fear, no to, to jest taki projekt, który powoli bardzo mocno się wspina. Powiem szczerze, jakoś tak nie wierzyłem w ten projekt, że, że aż te, taki poziom osiągnie. No i troszeczkę żałuję, że się nie za, załadowałem tutaj z tokenami. Thetan Arena na bardzo wysokim poziomie, już za chwilę będziemy pomagać, a ja tą grę jeszcze będę testować, bo już jest możliwa do, do pobrania. Faraland tutaj Farastarter, przypominam, no i Moon Nation Game, a pięknie, w pewnym momencie były, były dwadzieścia dwa centy. Ja żałuję, bo przed weekendem a skaszowałem się, już nie pamiętam, na, na poziomie chyba ośmiu dziewięciu centów. No i nie spodziewałem się, że C Z postanowi coś tam napisać odnośnie Moon Nation i dzięki temu poszło to wysoko do góry. Jak widzicie, tutaj Vulcan Forge też mocno idzie do góry i myślę, że to będzie jeden z takich metaversów, który też mocno może się piąć. Ja tutaj jeszcze poczekam, kurczę, liczę, że jeszcze gdzieś tam do tego rozpędzonego pociągu uda się za-, załapać, bo wierzcie mi, tam tyle gier powstaje w tym ekosystemie i jeszcze oni zapowiadają po, poza ekosystemem, chcą wspierać tutaj inne osoby do, do tworzenia e, gier, więc to naprawdę może ten token e, bardzo mocno gdzieś tam e, pójść do góry. No Genopets e, trzydzieści trzy dolary, także to, to od listingu e, cały czas jakby można powiedzieć, że nie zwalnia tempa. Mm, z tych takich ciekawych tokenów, no to już wkrótce Illuvium pewnie zahaczy o dwa tysiące. Tak wcześniej, kiedy to było gdzieś po trzydzieści, po czterdzieści, kto by pomyślał, że można było gdzieś tam kupić, nie wiem, dziesięć takich tokenów i za chwilę he, mieć ponad dwadzieścia tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o WAX, troszeczkę spadki mieliśmy tutaj weekendowe. Bloktopia na razie jest do przodu, idzie do, do góry. Natomiast spójrzmy, co, co nam gdzieś tam poleciało, czy coś poleciało nam na łeb, na szyję. Wanaka Fan, no to już jest bardzo nisko, bo to jest osiemdziesiąt sześć centów, a przypominam, że prawie koło czterech dolarów było. No i bardzo mocna korekta na Planet Sandbox.
Tutaj warto sobie przeczytać, ja, ja muszę gdzieś tam uzupełnić, jak u nich to wygląda ta whitelista i z czym to się wiąże, z uwagi na to, że to mm, pięknie urosło i te projekty związane z metaversem, no też to tak będzie wygl- wyglądało, że one mogą zaliczyć takie e, mocne mm, wzrosty. Mm, Przechodzimy do naszych ulubionych e, wykresów. Wykres siedmiodniowy, dziesięciu N F T-ków, które gdzieś tam zyskały najmocniej, no to projekt Gala, Metaverse e, Sand, Insomnians, e, kompletnie nie, nie kojarzę projekty, powiem szczerze, mm, nie sprawdzałem. E, Player, e, Mining Tower e, i Fear. No tak jak mówię, to, to gdzieś tam też można powiedzieć jest e, moim wyrzutem e, trochę sumienia, no bo jak zauważycie N F T Newsy, to tak regularnie gdzieś tam spoglądaliśmy na ten projekt, a on sobie tak powoli, powoli się pnie mm, do góry. Jeżeli chodzi o projekty związane z, me, z metaversami, a tutaj na przykładzie CoinGecko, e, no to w, w, tutaj e, te projekty mamy e, wymienione w kolejności od Sandboxa, Gala, no można powiedzieć, to jest taki me-, metaverse, O V R, Star Atlas, Decentraland, Crabada, mm, Immutable X, no można coś w tym stylu e, założyć, że to jest taki metaverse, tak samo jeżeli chodzi o Illuvium, tak tam się pojawią landy, więc gdzieś tam odnośnie tego metaversu em, też można e, wspomnieć. No i to, to właśnie te tokeny idą zgodnie z trendem i mamy je, jak widzicie, pierwsza jedenastka, także e, warto na nie zwrócić uwagę. Uważam, że na Sandzie, na Decentraland to jeszcze nie jest koniec e, wzrostów. Jeżeli chodzi e, o informacje, jak widzieliście, pokazywałem Happy Land Wam, te, czyli takie budowanie farmy. Bardzo mocny w mojej opinii projekt taki farmingowy, e, też takiego mm, trendu. No i tutaj I D O ma być ósmego grudnia e, i jest informacja, że e, będzie się odbywać na PolkaStarter. Także warto tutaj spojrzeć, jak się załapać na I D O i mm, zakupić te tokeny, bo w mojej opinii no, gra może mm, odnieść dosyć fajny sukces, bo ludzie lubią grać w takie gry. Ja sam osobiście przez weekend pograłem. Moja córka również pograła, wbiła mi ósmy level, także ja muszę gdzieś tam dokończyć do dziesiątego czy do jedenastego na wersji demowej można pograć. Natomiast to też jest okazja, żeby przećwiczyć tą grę. Być może dla tych osób, które będą testować, też będą jakieś bonusy, także Myślę, że warto w tym kierunku spojrzeć. Lecimy dalej. Macie tutaj gry z największym social signalem. Jeżeli chodzi o te gry mniej znane, czyli Wizardium, Epic Hero, Warrior Legend, no to starałem się spojrzeć na to, natomiast ja jakiejś wartości nie widzę. To są takie tak zwane tradycyjne gry na B S C, a i to, że mają tutaj taki mocny social sygnał, no to tylko podkreśla, jak hype'a e, gdzieś tam społeczność potrafi zrobić na grach, które gdzieś tam, jeżeli chodzi o wartość, no to mają taką średnią na jeża w mojej opinii. Oczywiście Axie Infinity, e, mocny projekt Rev Racing, e, Zoo, to co Wam pokazywałem, Trade Race Manager, tak, to są, to są jakieś CryptoVoxel, to są a, projekty, które m, dają jakąś określoną wartość i są jakiś czas na rynku. Tutaj mamy cały mm, tydzień, jak wygląda na Waxie. I tak, dzisiaj Ancient Drops na e, Farmers Wars się odbył. No i wszyscy są niepocieszeni, bo tradycyjnie paczki zostały zakupione przez boty. Z tego co widzę, to tutaj żadne rzeczy nie pomagają, jakieś, e, no to musi być z jakimś tam rozmysłem e, rozdawana, nie wiem, specjalna karta wejściowa czy inne takie rzeczy, bo inaczej jak od razu jest włączany public sale, no to niestety lepiej może to ograniczyć do dwustu trzystu osób, ale że niech te dwieście trzysta osób będzie zadowolone, a nie do tego, że, że to jest sprzedawane w takiej ogromnej liczbie i praktycznie boty. To aż w pewnym momencie doprowadziło do tego, że ja w ogóle nawet sklepu nie mogłem na Atomic Hubie mm, odpalić. Ja jeszcze czekam na jedną rzecz tutaj na zakupy. E, Nowopanega i już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj możecie otrzymać taki darmowy szkic. Wystarczy pofollowować na Twitterze, zretweetować, polajkować, dołączyć do Discorda, no i dać informację o swoim portfelu na Waxie. I w takim wypadku będzie tutaj giveaway dla tysiąca osób. Także mi się wydaje, że warto wziąć udział. Wejdźcie, szczególnie zobaczcie sobie tą Nowopanegę. W mojej opinii, nawet jak tutaj jakiejś dużej wartości gamingowej nie będzie, to pod względem wartości artystycznej. No jak gdzieś tam już na Waxie dostrzegam no, pewne rzeczy, które mi się podobają, a nie kosztują jakieś nie wiadomo miliony czy tysiące, no to nawet chciałbym mieć jakieś takie e, obrazki związane mm, z fantasy. Także tutaj pod tym względem e, na pewno też będę dokonywać jakichś e, zakupów, ale Ze świadomością, że niekoniecznie muszę mieć na tym wartość. Tutaj generalnie z tego ma być jakaś tam e, gra, e, więc w mojej opinii tym bardziej warto się zainteresować. Tutaj macie kolejne informacje, e, jeżeli chodzi e, o Genesis Genopet, to już się można e, re-, rejestrować i to dosyć ciekawie wygląda, bo rejestrujecie się portfelem, jak widzicie, jeszcze siedemnaście godzin i to polega na tym tak, że najpierw ustawiacie kwotę pomiędzy pięć a pięćdziesiąt genów, żeby boty też nie miały wpływu na to, no to jeden gen wam jest pobierany, czyli trzydzieści trzy dolary pobierają na opłaty fee. Mogliby to zrobić na przykład do jednej dziesiątej i wcale by to jakby problemu nie zrobiło, ale okej. Potem są kolejne jakby okresy, no i gdzieś tam na końcu fazy czwartej dopiero dostaniemy te swoje jajko, z którego nam się wykluje um, taki genopet. Jeżeli chodzi tutaj no, o udział, to, to ja się zastanawiam, tak? Być może mm, no nie chciałbym mrozić tutaj nie wiadomo jakiej e, kasy. Ciężko też wytypować, tak? Ktoś wytypuje za pięć, ktoś wytypuje za, za pięćdziesiąt i dopiero jeżeli znajdziemy się powyżej średniej, to wtedy będziemy mogli zakupić te genopety, tak? To ktoś, kto będzie miał e, potężną e, kasę i będzie mu zależało, no to pewnie będzie licytować po pięćdziesiąt. Zobaczymy. Ja tak jak mówię, być może jakoś pomiędzy pięć a dziesięć coś wytypuję i zamrożę na jeden dzień a, te, te geny i wtedy mm, zobaczymy, czy się uda mm, dostać na, na pozostałe zakupy. Przypominam, dwieście trzydzieści trzy tylko jajka. Tutaj macie informację, ile osób już e, gdzieś tam się zapisało. No i tutaj w końcu będzie ta mediana, tak? Jak będziemy powyżej tej mediany, no to będziemy mogli zakupić wtedy takiego genopeta. Jeżeli chodzi o Thetan Arenę, to już jest możliwość pobrania i na telefon, i na P C. Ja by właśnie pobrałem aplikację na P C i będę chciał zobaczyć, czy już można gdzieś tam pograć i tak jak tutaj widzicie po zdjęciach, że nawet pokazują, że już ludzie coś zaczynają zarabiać. Gdzie tutaj mamy? Tutaj jakieś hasiwo było, o, jest do pobrania G T H C, a, czyli prawie dwieście dolarów. No jestem ciekawy, jak to ludzie... Um, ktoś kupił e, czempiona za czterysta i zarobił e, w godzinę e, prawie dwieście dolarów. Um, czyli przez godzinę e, tutaj przy zwycięstwach dziesięć e, za zwycięstwo.
Sprawdzimy, zobaczymy, a pomyślimy, czy to się będzie opłacało. Odnośnie Chumbi Valley, to by była możliwość właśnie za zapisów. Mam nadzieję, że ci wszyscy u nas na Discordzie się zapisali, no bo Kryptomat cały czas tutaj gdzieś tam spamował i cieszę się, że Wam to, to jak najbardziej mocno przypominał, żeby dokonać takiego zapisu, tak żeby można było tutaj tego seed Chumbi gdzieś tam być może dostać się na tą whitelistę i w przyszłości zakupić. Natomiast e, tutaj macie kolejny airdrop e, ich waluty C H, C H M B. No i tutaj wystarczy wejść a, i wykonać to, co jakby wymagają do, do wykonania i czekać, czy się uda załapać na ten airdrop. Ja szczególnie polecam. Oczywiście te wszelkie linki giveawayowe i airdropowe dostaniecie w jednym e, tweetie, także zapraszam jeszcze na mojego Twittera. No i ostatnia rzecz na dzisiaj to jest TryHards e, i mamy dzisiaj informację, że o godzinie osiemnastej, czyli jakąś godzinę temu, e, można było wejść do wersji beta. Ja już Wam pokazuję, jak to wygląda wersja beta. Niestety, a mówię, a już mówię dlaczego niestety, ta wersja jest na Polygonie. Ja myślałem, że będzie gdzieś na B S C. I w mojej opinii już tutaj sprawdzałem na Discordzie, już im się coś pochrzaniło, jeżeli chodzi o zakup Fanatic Lootboxów czy tam e, broni. I prosili, żeby na ten moment jeszcze nie zakupować, więc obserwujcie ich Discorda, co, co tam się dzieje. Ja powiem tak, jeżeli to rzeczywiście będzie na Polygonie, to widzę w tej grze bardzo dużą wartość, natomiast w mojej opinii gry sobie strzelają w stopę przez to, że wchodzą na ten Polygon. Ten Polygon, to jak Ember Sword pokazało, nie działa, a w mojej opinii mm, Pega, w Pegaxy to samo było i sklep, i teraz próba przeze mnie wynajmu i przetestowania kończy się, że po prostu nie przechodzi przez MetaMask żadna, żadna transakcja, jest wszystko jakby cofane. Od trzech dni próbuję chyba wynająć jakiegoś Pegaza, tak żeby się spróbować pobawić i zobaczyć, czy to ma jakiś sens i czy nie zakupić jakichś swoich i się nie pobawić w rozmnażanie. Więc oni sobie strzelają samemu w stopę. No i kolejną taką grą, która mnie zirytowała pod względem działania na Polygonie, to MetaSoccer. Myślę, że na dłuższą, na dłuższą chwilę, jeżeli Polygon się nie poprawi, no to ta gra przy dużej liczbie fanów, a mogę Wam zaręczyć, że naprawdę sporo osób się w to wciągnie, bo mają z-, świetny pomysł tutaj na tą e, grę i to będzie taki menadżer pierwsza klasa. Natomiast ten cały poligon, jeżeli będzie w taki sposób chodzić, no to może wszystkie plany zniweczyć. I tyle na ten moment mojego marudzenia. Ja jeszcze Wam przetestuję, tak jak mówiłem, dzisiaj się pobawię, potestuję te gry i podliczę wyniki konkursu i jutro je otrzymacie. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to by było wszystko. Jeżeli się podoba to, co robię, dajcie łapkę w górę, to zawsze tak miło sobie zobaczyć, że jest parę łapek w górę i że to rzeczywiście oglądacie. Zostawiajcie jakieś komentarze. W zasadzie będę musiał za chwilę też będę wrzucać Wam posty na YouTubie i w postach też dwie osoby wybrałem z poprzedniego konkursu na tysiąc fanów, które zasługują na nagrody, jeżeli chodzi o komentowanie, o gdzieś tam udostępnianie. Także te dwie osoby za poprzednia będą się musiały gdzieś tam do mnie na maila odezwać. I zachęcam również Was też do, do dalszego komentowania, do, do obserwowania tego kanału, a jak chcecie, to, to możecie mm, wesprzeć. E, tak sobie gdzieś tam policzyłem, jakby przy tym najniższym gdzieś tam, nie wiem, ze sto e, osób poziomie subskrypcji e, zostało, sto dwieście, no to już bym mógł pomyśleć o zaprzestaniu kopania e, fiatów. Dzięki za dzisiejszy dzień, trzymajcie się, miłego wieczoru. Na razie.